Zapraszam na parkiecik.
Karnawał trwa w najlepsze. Wiele klubów przygotowuje imprezy tematyczne, są takie z przebraniami i zwyczajne potańcówki. Jednak dziś takich imprez jest mniej niż w przeszłości, twierdzą pilanie.
Z tych moich koleżanek z pracy to też mało kto chodzi.
W czasie młodości to było dużo klubów. W Pile na przykład oficerskiej, na Bydgoskiej, na Lotniczej, a teraz nie ma.
Miałam więcej czasu mimo małego, małego dziecka i chętnie się bawiłam i bawiliśmy się. W tej chwili nie ma czasu.
Czas mieli mieszkańcy Zelgniewa. Od grudnia we własnym zakresie przy pomocy kobiet zrzeszonych w kole gospodyń wiejskich organizowali bal karnawałowy. Oczywiście w świetlicy wiejskiej.
Zaproponowałyśmy właśnie, aby ten bal był przebierany, natomiast rękawice podniosło tylko część osób.
Choć można było wygrać w konkursie na najlepsze przebranie bilety do kina. Odważni jednak się znaleźli.
My mówimy, pewnie się nie przebiorą, ale może mówimy, się przebierzemy, no żeby to towarzystwo jakoś rozweselić, żeby też, no nie wiem, się bawić.
No, coraz mniej ludzi się przebiera.
I coraz mniej ludzi wychodzi na zorganizowane potańcówki. I nie o koszty tej zabawy tu chodzi.
Mniejsze imprezy są bardzo fajne i myślę, że nie są drogie, więc przeciętnego Polaka stać na taką imprezę.
Na której króluje od lat niezmiennie podobny repertuar.
Dominują lata 80., 90. mimo wszystko. No i oczywiście najnowsze hity, jak i również nasze disco polo. Przy tym ludzie się najlepiej bawią.
Lubimy też takie nowoczesne disco polo, lubimy gdzieś tam takie szybkie piosenki, jakieś rock'n'rollowe.
W tym roku karnawał jest wyjątkowo długi. Trwać będzie do 4 marca.